Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom współczesnych klientów, którzy w dzisiejszych czasach pragną posiadać luksusowe, a zarazem funkcjonalne wyposażenie jachtu bez ponoszenia wysokich kosztów jego utrzymania, stocznia Balt Yacht z Augustowa chciałaby zaprezentować Państwu łódź żaglową Balt dwadzieścia siedem, zaprojektowaną przez pana Wojciecha Spisaka. Jest to niewielki morski jacht produkowany za pomocą nowoczesnych technologii, wykonany z wysokiej jakości materiałów i tak skrupulatnie zaprojektowany, by znalazło się na nim to wszystko, co znajdziemy w większych jachtach. Ta jednostka turystyczno-sportowa jest idealna zarówno do bezpiecznego rodzinnego pływania w komfortowych warunkach, jak również żeglugi o zdecydowanie sportowym charakterze. Jacht standardowo wyposażony jest w płetwę kilową, ale może to być zamienione na płytki falszkil i miecz obrotowy. Dzięki temu Balt dwadzieścia siedem może zwiedzać płytkie wody niedostępne dla dużych morskich jednostek, gdyż zanurzenie minimalne nie przekracza sześciu dziesiątych metra. Niezależnie od tego, czy jacht wyposażony jest w kil czy falszkil i miecz obrotowy, jacht posiada znakomitą stateczność kursową i spełnia kryteria stateczności na kategorię projektową B. Konstrukcja. Kadłub nowej łodzi Balt dwadzieścia siedem jest praktycznie równo szeroki od mniej więcej połowy długości. Dzięki temu można było o wiele łatwiej i przestronniej zagospodarować jego wnętrze. Skorupa kadłuba jest monolityczna oraz usztywniona przez laminowany ruszt denny i dużą jednoczęściową wkładkę wewnętrzną. Wkładka wewnętrzna determinuje całe rozplanowanie wnętrza jachtu na bagażniki, koje, bakisty, schowki, szafki kuchenne oraz kabinę łazienki. Skorupa pokładu jest konstrukcji mieszanej monolitycznej i przekładkowej z rdzeniem z pianki P C W i włókniny Fired Coremat. Balast w wersji morskiej jest w postaci odlewu żeliwnego wklejony pod kadłubem. Ster jest laminatowo oprofilowany i uchylny, umiejscowiony w jarzmie pod rufą. Kokpit jachtu jest bardzo tradycyjny. Ławki są równoległe do wanny kokpitu, oparcia wysokie, wszystko starannie zaprojektowane pod kątem łatwej obsługi i bezpieczeństwa. Kontakt z brzegiem lub wchodzenie na jacht z wody zapewnia niewielka platforma kąpielowa. Wnętrze. Mimo niewielkich rozmiarów zewnętrznych, kadłub jachtu jest tak ukształtowany, że wnętrze jachtu jest bardzo pojemne. Wysokość wnętrza blisko sto dziewięćdziesiąt centymetrów sprawi, że w środku poczujemy się jak w znacznie większej jednostce.
Jacht ma po dwa podłużne, prostokątne okienka w burtach poniżej pokładu oraz okna w części nadbudówki, które zapewniają znakomite doświetlenie wnętrza i dobrą widoczność. Wszystkie luki są otwierane uchylnie, natomiast okienka burtowe są zamontowane na stałe. W kambuzie jest miejsce na sporą lodówkę i kuchenkę na kardanie. Ciepłą wodę może dostarczać bojler, a odpowiednią temperaturę wnętrza w zimne noce może zapewnić webasto. W części dziobowej kadłuba znajduje się trójkątna koja dwu-trzyosobowa. W części środkowej pillars z podnoszonym ładnym stolikiem ze składanymi bocznymi blatami. Pod materacem koi dziobowej jest wnęka na zbiornik czystej wody i bagażnik lub ster strumieniowy, a nad koją komora kotwiczna. Pod materacami są schowki, a na burtach kabiny długie półki. W części rufowej kadłuba znajdują się bakisty dostępne od strony kokpitu. Kabina wykończona jest laminatową podsufitką, a burty kabiny wyklejone są wykładziną. Wnętrze jachtu urozmaicają elementy z dekoracyjnej sklejki. W żegludze morskiej zalecana jest czteroosobowa załoga, ale jeśli przyjdzie taka potrzeba, to i sześć osób może nocować, a cała załoga znajdzie miejsce, by zasiąść przy stole w mesie. Ożaglowanie, takielunek, osprzęt pokładowy. Łódź łatwo prowadzi się w trudnych warunkach pogodowych i jest stosunkowo zwrotna, zwłaszcza że do pomocy można zawsze zastosować silniczek strumieniowy. Zapewnia to odpowiednie umiejscowienie środka wyporu, odpowiedni balast i duża płetwa sterowa. Jednostka posiada ożaglowanie typu slab o łącznej powierzchni żagli podstawowych około trzydzieści metrów kwadratowych. Jacht standardowo wyposażony jest w genuę i grota, ale przygotowana jest wersja z samohalsującym fokiem, umożliwiająca jednoosobową obsługę jachtu, a dla ambitnych ze spinakerem o powierzchni około czterdzieści metrów kwadratowych. Grot jest pełnolistwowy i wciągany do góry na pełzaczach, a chowany po zrzuceniu w lazy jacku. Wybierany jest dwoma szotami prowadzonymi przez bloczki na szynach umiejscowionych na bokach pokładówki i może być także wyposażony w roller. Na dziobie i rufie zamocowano cztery knagi, a wokół pokładu kosze i stójki dla linki relingowej i taśmy stilonowej w rejonie kokpitu. Jacht może być wyposażony w silnik stacjonarny od dziewięciu do czternastu koni mechanicznych, ster strumieniowy na dziobie, elektryczną windę kotwiczną, kompletne urządzenie nawigacyjne, a dla tradycjonalistów tik na pokładzie. Sterowanie jachtu może się odbywać za pomocą rumpla, ale na życzenie klienta może zostać wyposażony w koło sterowe. Płetwa sterowa typu głębinowego może być stała lub składana obrotowo.
Podsumowanie. Jacht nadaje się do rodzinnej turystyki wakacyjnej, a także do czarterów. Prosta konstrukcja i wyposażenie. Najnowocześniejsze technologie, bogate wyposażenie, funkcjonalność każdego detalu, niezawodność i bezpieczeństwo. To wszystko charakteryzuje naszą najnowszą łódź Balt dwadzieścia siedem oraz gwarantuje wysoką jakość i trwałość. Jednostka posiada ożaglowanie typu słup o łącznej powierzchni żagli podstawowych około trzydzieści metrów kwadratowych.